Siemanko moi drodzy, zobaczcie tylko, gdzie jestem. Jestem w miejscu, gdzie składa się moja Beemka, za mną jest Robuś. Eee, moi drodzy, dzisiaj chciałem wam opowiedzieć trochę o rzeczach, które dzieją się w B M C. Z, przed nami ostatnia runda e, Tor Poznań Track Day. E, na ostatnim Track Dayu, jak widzieliście, fajne pobite rekordy. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć, za czego sprawą jakby to się wszystko wydarzyło. A przy okazji chciałem wam pokazać stabilizatory, które właśnie przyjechały e, od Mapeta, e, które będziemy zaraz montować do B M ki. Zaczynamy. Ua, zobaczcie tylko. Fahrwerk z stabilizatorem, anti-roll bars, sway bars. Zobaczcie, to jest kurczę D T M fura. Nie ma lipy.
Nie podniecaj się tak.
Muszę się podniecić, to jest przepiękne, zobacz. Jeszcze w takim ładnym pudełku, już dawno czegoś takiego nie kupiłem fajnego.
To tylko B M W.
To tylko B M W, nie, nie gadaj, wiem, że uwielbiasz B M W. Kurczę, takie wielkie pudło i tak mało w środku?
Oszukali cię.
O kurczę. Ale to jest bardzo istotna rzecz, powiem wam, że takie stabilizatory twarde, sportowe e, często dają lepsze efekty niż jakieś e, gwinty, niż jakieś sprężyny cudawianki, bo załatwiają jeden największy problem, który jest e, w autach, które nie są autami sportowymi, załatwiają problem e, przechylania się na boki, a to jest dość istotna rzecz, kiedy chcemy robić dobre wyniki na torze. O kurczę, i co?
O,
Co są? O, są te.
są gumki.
Są gumki. Zarąbiście.
Baliśmy się, że gumek nie będzie i będzie problem.
No, zobacz, jakie ładne niebieskie, matowe.
Ty, ale kolor ma zajebisty.
Ua. Dobrze to wygląda.
To jest fioletowy.
Aż chyba Marcie się spodoba nawet kolor.
No.
Fioletowy!
To jest niebieski.
Granatowy.
Piękny niebieski
Fioletowy.
Ale jakie to jest ciężkie.
kolor. Ciężkie?
No.
No bo to taki konkretny ma być ten stabilizator, nie?
Dobrze.
No.
A to jest na przód i na tył, czy jak?
No.
Tak, to jest przód i tył. No.
Robisz unboxing i twoją mocną stroną.
Masz od Angeli.
<laughs> Jak to Robert mówi, pozdrowienia od Angeli. A tu jest jakaś koperta nawet, patrz.
No tam masz gwarancję i...
Instrukcja, gwaran-, gwarancja i jak założyć pewnie. Dobrze. Ua, no ładnie to wygląda.
Ładne.
Ładne. Ładne kuce. Pokaż. Kurczę, teraz tak sobie to będzie tak legitnie nakleić takie coś na auto, nie?
Będzie pasowało do tego, co masz na tylnej szybie.
Weź Robuś te dwa, tak weź chwyć.
No. E, słuchajcie, tu się kilka osób pytało o nawiewy hamulców, e, zrobione w B M C, czyli najbardziej budżetowy mod, który sprawia, że te hamulce świetnie działają.
Yy, one już trochę przeszły, nie wiem tu na ile to będzie widać, to jest dość ciemno. One już trochę przeszły, słuchajcie, natomiast tak, no nie ma możliwości tego nawiewu puścić środkiem, bo jeżeli go wypuszczę środkiem i tą dziurą, która jest tu o, o tą, tą, to niestety jest kolizja, jak koło się skręci, więc trzeba było tak się wyprofilować śmiesznie, tak jak teraz widzicie, więc on jest tutaj do tej płyty y, pod przodem auta przytrytytkowany, idzie sobie tam prosto do środka i prosto do tej dziureczki, y, która jest tam w środku y, przy osłonie tarczy. Prosta rzecz, koszt sto złotych, a zarąbiście, zarąbiście pomaga, jeżeli chodzi o y, nieprzegrzewanie się hamulców. Będziemy chcieli wam teraz pokazać, jak to działa generalnie te nawiewy. Taką fajną prezentację mamy dla was, instalację przygotowaną przez Roberta. trzy, dwa, jeden. Słuchajcie, bo w trakcie jak to nagrywamy na Instagramie w ogóle dużo pytań pada o to, w jaki sposób w ogóle odbywa się to, że to powietrze tam tak ładnie trafia do tych tarcz i te nawiewy. To chciałem wam tylko pokazać, jakby B M K, nie wiem czy każda, ale wiele B M ek ma fabryczne nawiewy na hamulce, powietrze wpada tutaj tą dziurą, ono swoją drogą tam ma jeszcze taki, to rozdziela się i chłodzi po drodze gdzieś tam sobie alternator, zaświecisz mi tam do góry, Robert. Tam gdzieś tam on sobie tam skręca w lewo, natomiast o, widzicie, tam do tej dziurki wpada i mówisz, Robert, że alternator chłodzi, tak?
To czekaj, a tak? Tak, do alternatora.
To jest w ogóle hit, natomiast to powietrze tam zakręca sobie, wypada tą oto tutaj dziurką, co nie? I tam jest dziurka w, nie wiem na ile to będzie widać, tu jest dziura w tej osłonie tarczy od spodu i to powietrze jak jest tak skierowane, że ono trafia wprost do tego, tylko że fabrycznie oczywiście nie ma tych przewodów do tego, no nie? Więc jakby B M K E trzydzieści osiem kiedyś mieliśmy, E trzydzieści dziewięć też takie coś miały, więc takie fabryczne chłodzenie, tylko oczywiście trzeba liczyć na to, że to powietrze przez tą felgę od środka gdzieś tam trafi do tej dziury. No podejrzewam, że konstruktorzy...
Weź pod uwagę, że dotąd masz oponę, nie?
Tak, no konstruktorzy to niby tak założyli. No myśmy poprawili tą fabrykę, dołożyli, wystarczyło dołożyć węża, więc dla osób, które no nie mają B M W bądź inne auto, chcą, chcą coś takiego zrobić, w zasadzie jest to kwestia yy, odje-, wyjęcia sobie tej osłony, yy, zrobienia sobie dziury, najlepiej dorobić sobie jakiś taki kołnierz, do którego można łatwo tą yy, rurę przy, przywalić i tyle w temacie, no nie? Tak prosta modyfikacja za tak mało pieniędzy zmienia diametralnie to, jak wygląda chłodzenie hamulców na torze i można naprawdę dużo wycisnąć z fabrycznego hebla. Tu wam chciałem pokazać najnowszą modyfikację Roberta.
Tłumik końcowy był za cichy w wydechu, więc Robert naprawił tłumik końcowy, jak widzicie. <laughs> Powiem wam, że brzmi to dobrze, zaraz wam to puścimy. Natomiast no ciekawy teraz jest ten wydech, tak swoją drogą fajnie, żebyście go całego zobaczyli. Tłumik środkowy, to jest z zawrotnej niemieckiej, fir- niemieckiej firmy T A Technics.
No co za puchar?
Ale robi robotę. Dwa, czyli ja mam teraz dwa tłumiki aż środkowe. O, dlatego było za, za cicho.
No bo miałeś, miałeś jeszcze to.
A to jest tłumik końcowy, który naprawiłeś. W razie czego dla osób, które już są dociekliwe, dla osób, które się zastanawiają, czy ten, czy ten tłumik będzie git na Tor Poznań, to mamy tutaj wsówkę w razie czego.
Naprawiłem. No zobacz, odkręcasz obejmę, zakładasz tu i dziękuję, nie?
No i w każdej chwili możemy go z powrotem założyć, jakby było za głośno.
Tu?
No.
No, odkręcasz to, wsadzasz tu.
A na tłumiku osiem kilo w dół.
No.
Może powinieneś po prostu tak od początku do końca, wiesz, to jest jeszcze ciężkie,
Taka rura? No weszłaby tak idealnie na wprost, nie?
No, ale wiesz, jak to by się darło?
tamto jest ciężkie.
<laughs> No, domyślam się, strasznie by się darło. No, a tu chciałem wam pokazać jeszcze kolektory. To czy tutaj to mało co je widać. Widać je tu cokolwiek od, od góry.
Mogę ci przyświecić.
Od góry trzeba będzie je pokazać. Tu są, o, o, zobaczcie tylko te kolory, które one nabrały. E, kolektory Shidman, które dostarczył nam D B Tuning. Yy, no piękne rzeczy, fajnych takich, to nie no, nie widać tu kolor, muszę od góry je potem nagrać. Fajnie, fajne takie tęczowe się zrobiły, nie?
Z tej strony zobacz. Wiesz co, tu zobacz przez tą dziurę.
Tu? O! E, takie się zrobiły tęczowe normalnie po ostatnim track dayu. Mega to wygląda, mega dają robo- mega robią robotę. Fura zapierdziela. Moc jest.
No i mamy stabilizator.
Mamy stabilizator na wierzchu, proszę bardzo.
Ja ci ten, chyba światło jakieś zrobię lepsze od domu.
No. No, nie wiem, czy tu trzeba światła, jak to wszyscy zobaczą, jak to wszystko jest uwalone. Czeka nas, co ty mówiłeś?
No.
Uszczelniacz przedni, tak? Od strony rozrządu.
No tu, tu się leje spod tego koła i z, generalnie spod całej miski, bo olej masz nawet tutaj, nie?
No. No. No, no, no.
Więc plan jest, y, muszę zdjąć całą maglownicę, wszystko, zdjąć michę, zdjąć koło i to uszczelnić, nie?
Żeby to uszczelnić. No. No, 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 no. No, dokładnie.
Bo inaczej to nie będzie.
No dobra, no i to jest rzeczywiście, no jest różnica na grubości tego stabilizatora, ale zaraz go napołożymy na stole, to w ogóle zobaczycie, jak to jest, nie? Tak a propos magla, który tutaj widzicie, to jest magiel tak zwany z żółtą tabliczką, czyli jeden z najkrótszych, jakie są w ogóle. Czy jakaś taka mega różnica przy nim jest? Trochę lepiej, co nie? I tak ja uważam, że e, skręt w B M C jest ogromny, w sensie mógłbym mieć dużo mniejszy, chociaż po zmianie na te kąty, mamy teraz minus trzy stopnie z przodu, jest dużo lepiej.
Jeżeli generalnie bym powiedzieć też o jednej modyfikacji, która zmieniła najwięcej, jeżeli chodzi o prowadzenie tego samochodu, to są właśnie kąty. Dopóki mieliśmy minus półtora i tak dalej, to auto średnio się prowadziło przodem. Jak udało się osiągnąć minus trzy stopnie nareszcie na kamberach, tam fasolkach jakichś na górze i tak dalej, i tak dalej, to na minus trzech stopniach z przodu to auto jeździ jak wściekłe, jest aż mega agresywne i trzeba wręcz uważać, żeby nie skręcać za głęboko, bo można wyspinować dosłownie, jak, nie wiem, jak driftówką. Także no mega, mega, mega mod, polecam jakby na tor do takiej jazdy wyścigowej, przede wszystkim te minus trzy stopnie z przodu co najmniej e, muszą być. Kolejna rzecz, która się tutaj zmieniła i która też była zarąbistą zmianą, to są sprężyny e, przednie. Fabrycznie B C Racing w tym modelu wyszedł w, ze sprężynami osiem kilogramów przednimi, które były zdecydowanie za miękkie do tego samochodu i do użytku torowego. Wsadziliśmy dwunastki, dostarczył nam je Mapet i na dwunastkach jest już przepaść totalna, to auto prowadzi się naprawdę fenomenalnie, a będzie się prowadzić jeszcze lepiej teraz po tych stabilizatorach. One to one comparison, jeden do jeden. No powiem Ci, że na, grubo, na grubości jest różnica ogromna, nie?
Jest.
Tu możecie sobie zobaczyć.
Zaraz mogę ci powiedzieć dokładnie ile.
W milimetrach.
Fabryczny ma dwadzieścia cztery.
To będzie dwadzieścia osiem.
No, dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem, no. No jest różnica, jest różnica. Ma to prawo działać. Czekaj, tak. No właśnie, to jest jeszcze regulacja w tych dwóch dziurkach.
Regulacje jeszcze w tym.
Może byśmy rozkminili, jak to działa.
Mm.
To gdzie jest?
To cho-
To gdzie jest ta instrukcja? Tam jest. Pokaż ją.
Wiesz co, im dalej od punktu mocowania, tym yy, miększy. Tak? Dobrze mówię? Tak.
Nie, zobaczmy, co mówi instrukcja. Może jednak jest Mounting Instructions. Dobra, to po prostu trzeba przeczytać. Ja wiem, że to nie ma obrazków, to nie za bardzo. Eee, czekaj, to jest po angielsku, to jest po niemiecku. Wichtige Produktinformationen vor dem Einbau. Nie, to nie to. Eee, tutaj jest napisane, że co? Eee, no więc z instrukcji obsługi nie wynika. Nie wynika, jak zrobić to dobrze. Robert stwierdza, że im krótsza dźwignia, tym sztywniejszy stabilizator, więc montujemy je bliżej. Ma to sens. Zobaczymy, czy tak będzie.
No, te gumy takie twarde są.
Twarde gumy? To dobrze. To dobrze, bo się obawiałem, że nie będą. Tylko se paluchów nie potnij.
No Michał, no.
Ostatnim razem jak moją B M K robiłeś, to se palucha pociąłeś.
Nie, spokojnie.
Jak ja już cię widzę.
Pociąłeś. Młotkiem se w palec przyłożyłem, bo musiałem przecinakiem śrubkę odkręcać.
<laughs> A co tu masz?
Zobacz, jak ładnie feed teraz nasz wygląda. Są trzy foteczki, trzy, trzy.
Kurczę.
O, tu niestety moja twarz, to nie patrzcie.
<laughs> No. Kto nie lajkuje Instagrama, ten z... Nie powiem z czego i z jakiej partii, ani...
Z partii rządzącej. <laughs>
<laughs> W każdym razie yy, należy lajkować Instagrama.
Już tak niewiele brakuje nam do dziesięciu tysięcy.
Tak jest.
Oj, tak niewiele brakuje do dziesięciu tysięcy.
No, daj Instagramka. Marta się tak stara na ten Instagram.
Jak... Proszę, proszę.
<laughs> Bądź żebro, żebro followersy.
Proszę, daj lajka, daj lajka.
No. W międzyczasie, Robert, włożyłeś gumę?
No, no.
Wtykło się?
Patentem. Sobie szczypczyki.
No. O.
Rozdziabiżasz i...
Siadło, powiem ci.
Niby to nie jest poliuretan, ale jest strasznie twarde.
Twarde, nie?
I z jakąś siatką jest w środku podszyte.
No. No. Zbrojone takie jakby.
Dobrze.
Zachodzi włożenie.
Wystarczy.
Tutaj widzicie nowiutkie tuleje, które raczyłem pozrywać na ostatnim track dayu, robiąc mój rekordowy czas. Eee, już mamy nowiutkie poliuretany od Strongflexa. Także no w sumie to już... Że, Robert, czy u mnie zostały jeszcze jakieś tuleje gumowe?
Gumowe tylko z tyłu w wózku.
O, no to tylko one zostaną wymienione. Praktycznie już wszystkie tuleje w aucie wymieniliśmy na poliuretany i no polecam. Robuś dociąga stabilizator. No.
A został tylko ten fabryczny.
A, czyli ten, ten sworzeń jest Maile H D, ten na wypasie, a ten został jedyny fabryczny.
Tak. A ten jest zwykły. I wiesz, tu się to wy... toczy się tu dziurę i wkłada się taki sworzeń wymienny, nie?
No. Okej, no to Robuś wiesz, co będziesz robił za tydzień.
Nie no, trzeba cały wahacz mieć drugi, taki zrobiony już, nie?
<laughs> No. Okej.
Jak to się urwie, to wiesz, to jesteśmy w stanie na torze go wymienić, nie?
Okej. No, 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 się podmienia. No, nowe drążki kierownicze też Robert założył ostatnio, bo były stare, były takie, no miały już dosyć, nie?
No i tak ustawialiśmy zbieżność z przodu, więc to jest duże pieniądze.
No, dokładnie, więc to był dobry moment. Generalnie powiem wam, że najwięcej, jeżeli chodzi o to, jak to auto jeździ teraz z przełożenia na czasy, dały mody zawieszenia. Robert, kurwa, i nagrywam.
Nie szkodzi.
Ty jesteś kurwiem, ty jesteś wrednym kurwiem małym, naprawdę.
Nie przeszkadzaj sobie, Michał. Już.
Najwięcej, jeżeli chodzi o ten samochód, dały mody yy, zawieszenia, yy, tak naprawdę, gdzie jest zawsze moc, moc, moc i tak dalej. Mody zawieszenia, dobre opony, przez jakiś czas jeździłem na nalewkach. E, przerzuciłem się na R osiem, teraz kupiliśmy następną rundę F Z dwieście jeden, e, nówki sztuki e, i no jest przepaść, no jeździ się epicko, jeździ się zarąbiście, mega precyzyjnie i na pewno cały sezon będziemy na takich oponach jeździć, naprawdę jakiejś wysokiej klasy. E, także zawias i opona, po prostu sprawne hamulce. Hamulce w ogóle w B M C Robert zrobił pełną regenerację wszystkich zacisków, e, wszystkich e, tłoczków i tak dalej. Wszystko zostało tutaj rozebrane w atomy. Także to jest seryjny hamulec trzysta trzydzieści, czyli największy, jaki w tej budzie wychodził, dopiero M trzy ma większy hamulec. Natomiast one zostały po prostu rozebrane w atomy, e, zregenerowane i no hamuje to pewnie i bardzo dobrze. Dzięki temu chłodzeniu nawiewom, no ja na razie nie mam problemu z jakimś tam przegrzewaniem się czy coś, a na przyszły sezon planujemy kolejne sto kilogramów urwać, co powinno przełożyć się na to, że ten hebel wydaje mi się, że powinien starczać, szczególnie, że ostatnio poznałem gościa, który ma trzy dwa osiem, w sensie taką samą E czterdzieści sześć z silnikiem dwa osiem, gdzie są mniejsze hamulce i gościu tym autem robi jeden pięćdziesiąt dwa, więc da się i na pewno tym fabrycznym hamulcem można dużo jeszcze pojeździć, zanim zmienimy na jakiś big brake.
Kiedy Robert Big Brake? To chyba jak dowalimy mocy, nie? Jakiś komp-, jak...
Big brake? Ja bym najpierw z masy zszedł i zobaczył, nie?
No, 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 ale mówię, że Big Brake to dopiero chyba jak dowalimy z trzysta czterysta koni, nie? Kiedyś, jak już mi się znudzi jeżdżenie wolnossakiem w tym aucie.
Chyba że zaczniesz na tyle dobrze jeździć, że faktycznie będzie potrzebny.
Że będę potrzebował, nie? E, jeżeli chodzi o tył, no to tutaj Robert, znaczy Robert zrobił tutaj, proszę, regenerację wahaczy tylnych, także poszły do piasku, do lakieru. Oczywiście wszystko w poliuretanach, bo ten wahacz generalnie miał jakieś problemy ze sobą, mieliśmy problemy, żeby ustawić zbieżność. Tutaj mamy też komplet poliuretanów, e, także wszystko jest tutaj świeże i w ogóle ładne i jak nowe. Do tego te tylne drążki, które widzieliście już na jednym z naszych e, odcinków drążków, wahacze regulowane tylne e, F T W L, jak dobrze pamiętam, najmocniejsze chyba jakie są, najfajniejsze. I ten tył też się fajnie trzyma kupy, wszystko jest mega.
No tak naprawdę tutaj z tyłu to masz cały ręczny też odnowiony, bo te, te tarcze kotwiczne nie istniały.
A, no właśnie, no i ręczne też. Tak.
I tutaj masz te bolce od sprężynek, które trzymają szczęki. To, to się wszystko porozlatywało w środku i tam się latało jak chciało.
No, no, no. No, także tutaj wszystko jest w miarę zrobione jak nowe. Musimy kupić kolejny komplet półosiek. Swoją drogą, jak ktoś z was ma na sprzedaż półośki takie, które ja mogę wykorzystać do siebie, to będę chciał kupić na pewno komplet półosiek, żeby mieć na tory w przyszłym roku na sezon.
Bo uwali się przegub i...
Bo potrzebuję. Tak, bo to jest rzecz, która jest najbardziej narażona w tym momencie na ten, na jakiś wpierdziel. No dyfer to już wam kiedyś pokazywałem, to jest dyfer trzy sześć ze szperą z, chyba z poprzedniej M trzy. Ym, taki custom zrobiony. Ym, no i co, no i tyle. Tu jakieś osłony mamy na pewno do wywalania, do schodzenia z masy. No jest co robić, nie?
No generalnie tu jak nie ma tłumika, to można tą osłonę termiczną wywalić.
No. Tą osłonę można by wywalić, no na pewno z pół kilo waży, nie? Ua. Musiałeś kluczem specjalnym pneumatycznym zaatakować?
Nie chce mi się grzechotką kręcić.
Łącznik. <laughs> I w tym momencie, jak nagrywamy ten film, właśnie przyszło info od y, chyba kancelarii y, premiera, tak? Y, I kolejna decyzja wspaniała Rady Ministrów, że y, od jutra, dziś jest piątek, jak to nagrywamy, od jutra y, wjeżdża tak, czerwona czy czarna strefa na cały kraj y, i generalnie zgromadzenie do pięciu osób.
Czerwona strefa na całą Polskę.
Ciekawe, czy nasz track day, na który się w tym momencie przygotowujemy i nasz finał sezonu, gdzie ma być ładna pogoda, się w ogóle odbędzie. Ale mówisz, że co, że próby sportowe?
Wydarzenia sportowe bez publiczności, kulturalne dwadzieścia pięć procent widowni.
No dobra, no to knajpy nam zamkną, rewelacja po prostu.
Gastronomię zamykają, no co za po prostu...
Nie no, nie mam nawet siły tego komentować, naprawdę masakra.
Siłownie, baseny, aquaparki.
Ale sportowe imprezy?
Wydarzenia sportowe bez publiczności.
Bez publiczności, no to, no to jest szansa, że się odbędzie ten ostatni track day, bo to jest, to jest w ciągu dalszym wydarzenie sportowe, tak, bo jest jako, to są amatorskie wyścigi, amatorskie samochodowe wyścigi płaskie, to jest wydarzenie sportowe, więc nie powinno nic zagrozić temu, tak mi się wydaje.
No my nie będziemy mieli publiczności.
Tu mamy porównanie stabilizatora tylnego.
dziewiętnaście ma.
dziewiętnaście ma O M, a nowy ma z dwadzieścia jeden?
dwadzieścia jeden, no.
No, dwadzieścia jeden.
Na tyle to dużo, bo tył jest bardzo lekki i nie musi być dużo grubszy.
Yy, no tak, dokładnie, nie?
No i fajnie, że ma regulację, nie?
Dokładnie. Też ma regulację trzystopniową.
Z tyłu możemy dać yy, środkową bym dał, bo tył trochę chcemy, żeby się tak uginął, kiedy jest odleżony całkowicie, nie?
Dobra. Wiesz, zawsze możemy na torze to w chwilę, moment prze przestawić.
Tak, w każdej chwili przestawić, nie? Także proponuję dać na razie środkową, zobaczymy, czy będziemy potrzebowali tyłu bardziej dokoksować, nie?
Tak zrobimy.
Tu jeszcze na poprzednim miałem poliuretany, z przodu też z poliuretanami. Swoją drogą, jakby ktoś chciał kupić, no bo co mają leżeć, wydaje mi się, że z trzy zero to, to są najgrubsze stabilizatory, jakie są w tej budzie. Jak ktoś ma cieńsze, a chciałby mieć lepsze, zapraszam na Facebooku, na P W, się dogadamy, może wam to sprzedam. Tu już w trakcie montażu nowy stabilizator. Cyk, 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 cyk. No i co? Tadą! Zrobione. Zamontowane oba stabilizatory. W zasadzie to, Robert, chyba wszystko. Jesteśmy gotowi na track day.
No, ładuję jutro na lawetę.
No! I łogień w szopie.
Jedziemy katować.
Trzymajcie, trzymajcie kciuki za wyniki. Yy, pokażemy wam jeszcze tylko wydech, no przecież muszę wam pokazać to odpalić, bo przecież będziecie przeżywać, że nie odpaliliśmy samochodu, gadaliśmy, a nie był odpalony, więc tylko opuścimy, odpalimy wydech, zobaczymy, jak to gada. Rureczka, były dwie, jest jedna <laughs> konkretna. Nie, spoko, cichutko, luzacko. No dobra, teraz jak na wolnych. Cichutko, no totalnie, może troszkę głośniej jak fabryka w zasadzie. No ja stąd silnik słyszę.
Znaczy wiesz co, ja mam wrażenie, że zmieniło się tylko to, że ten wydech yy, więcej basu ma teraz podczas jazdy.
No, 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 no.
Nie jest taki wy wykastrowany, tylko jednak na obrotach ten bas jest i to fajnie, fajnie słychać, nie?
No, no. No, no, no. Spoko. Dobra, teraz trochę bobu, bobu trochę zadamy, bo się zagrzało. No. No. Powiem wam, że zajebiście to brzmi, mega. No. Fajnie, bardzo fajnie.
Zadowolony?
Mega, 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 mega. No dobra, kochani, dzięki za dzisiaj. Robert odwalił masę roboty przy tym samochodzie. Trzymajcie za nas kciuki, bo przed nami ostatnia edycja Tor Poznań Track Day. Mam nadzieję, że nic nam jej nie wysypie. Mamy czterdzieści osiem godzin do e, jazdy na torze, że nie zamkną, nie zrobią czegoś, także trzymajcie kciuki, żeby to się udało. E, tymczasem Co? No, pakujemy się, przygotowujemy wszystkie graty, kaski i w niedzielę na torze. Oczywiście na torze nagramy dla Was film z ostatniej rundy w sezonie i zamkniemy sezon dla nas wyścigowy w tym roku i zaczynamy się szykować na przyszły sezon, a momentalnie po tej rundzie fura znowu wraca do Roberta na grubą przebudowę, zamawiamy laminaty, e, cały przód, w ogóle zejście z masy, dokoksujemy więcej mocy, chłodzenie oleju, cudawianki, robimy z tego auta już taką poważną wyścigówkę na przyszły sezon, po to, żeby naprawdę w przyszłym sezonie porządzić. Dziękujemy Wam za dzisiaj, do zobaczenia. Wpadajcie na Instagramy, na Instagram Roberta, Tuned by R B T, wpadajcie na nasz Instagram Fast Family. E, widzimy się dziś na drodze, widzimy się w następnych materiałach. Nara, bye bye!
Na razie.